Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Początek Ewangelii Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. Jak jest napisane u proroka Izajasza: Oto ja posyłam wysłańca mego przed Tobą. On przygotuje drogę Twoją. Głos wołającego na pustyni: Przygotujcie drogę Panu, prostujcie dla Niego ścieżki. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Ciągnęła do niego cała judzka kraina oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy i przyjmowali od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a żywił się szarańczą miodem leśnym. I tak głosił: Idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby schyliwszy się, rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. Oto słowo Pańskie. Na początku chcę tylko krótko powiedzieć, że cieszę się, że dane mi było tutaj przyjechać. Faktycznie to już prawie 17 lat, jak mnie tutaj nie ma i nie było takiej szczególnej okazji, a teraz właśnie przeor ojciec Krzysztof znalazł dla mnie taką okazję, zaprosił mnie na rekolekcje adwentowe, które ja z radością przyjąłem. Co prawda wcześniej mieszkałem na południu Polski, więc musiałbym jechać przez całą długość Polski, jeszcze po przekątnej. Natomiast od sierpnia mieszkam na Polach Lednickich, w miejscu, które zakładał świętej pamięci ojciec Jan Góra, charyzmatyczny duszpasterz akademicki, gdzie 27 lat temu rozpoczęły się ogólnopolskie spotkania młodych pod symboliczną bramą trzeciego tysiąclecia, wielką konstrukcyjną bramą ukazującą rybę. Dzisiaj są tam również domy, jest dom, w którym mieszkamy, dom spotkań, Muzeum Jana Pawła II, więc tak naprawdę trochę inna przestrzeń, którą trzeba zorganizować, jakby przystosować do zamieszkania, no i prowadzić tam działalność duszpasterską, co nie jest takie proste, raz ze względu na czas, który przeżywamy, a dwa ze względu na odległość. Jesteśmy pomiędzy Poznaniem a Gnieznem w szczerym polu.
To tyle jakby w kwestii takiego przywitania i takiego określenia tego, gdzie jestem i co tam czynię. Natomiast wracamy do Adwentu. Czas wyjątkowy, szczególny, niepowtarzalny czas Adwentu, w którym Bóg przemawia do naszego serca, czas, w którym rodzi się oczekiwanie i w tym oczekiwaniu tęsknota. Zawsze tam, gdzie jest oczekiwanie, w naszym sercu rodzi się jakaś tęsknota. Jeżeli mówimy o świętach Bożego Narodzenia, no bo tak to mamy już wyuczone Adwent, czas oczekiwania na Boże Narodzenie, to też rodzą się w nas tęsknoty. Jedni czekają na dzień, który będzie wolny od pracy, czekają na tą domową atmosferę, czekają na ten świąteczny nastrój. Może niektórzy czekają na przyjazd dzieci, wnuków, tak by dom wypełnił się taką przestrzenią, ta przestrzeń wypełniła się ludźmi, tymi kochanymi ludźmi, by można było z nimi przebywać, rozmawiać, radować się, dzielić się swoimi radościami, po prostu świętować. Dzieci czekają na całą tą atmosferę świąteczną, choinkę, prezenty, potrawy i to wszystko, co się ze świętami wiąże, wolne od szkoły. Różne się rodzą oczekiwania. Na pewno jest to taki szczególny, wyjątkowy czas. Jedno jest pewne, jedno. Czekamy na Jezusa Chrystusa, czekamy na Jego przyjście. To wołanie, które było na początku mszy świętej, Maranata, przyjdź Panie, przyjdź. Maranata, przyjdź. Z jakąś tęsknotą w sercu czekamy i wołamy, aby ten Jezus przyszedł. Święty Bernard, opat, mówił tak: mamy trzy przyjścia Jezusa Chrystusa. Pierwsze dokonało się w Betlejem, kiedy Jezus przyszedł jako człowiek, jako małe, bezbronne dziecko, narodził się w ogołoceniu, w ubóstwie, w pokorze. Stał się jednym z nas, aby nam towarzyszyć, aby być bliskim każdemu człowiekowi, by dzielić z człowiekiem jego los. Drugie przyjście to jest to, na które czekamy na końcu świata. Kiedy przyjdzie Król i Pan całego wszechświata, kiedy przybędzie w chwale i majestacie. I trzecie przyjście, to, które dokonuje się teraz, w mocy i duchu, mówił święty Bernard. Dokonuje się teraz, pomiędzy tymi dwoma przyjściami, czyli tak naprawdę w tym naszym ziemskim życiu.
Całe nasze ziemskie życie można nazwać jednym wielkim pielgrzymowaniem, pielgrzymowaniem od narodzin do wieczności, do nieba, do życia wiecznego. I w tym naszym pielgrzymowaniu, czy mamy 5, 15, 30, 50, 80 lat, jest teraz. I w tym teraz Jezus do nas przychodzi. Z całą mocą i duchem, jak mówi święty Bernard. Właśnie po to, by uczestniczyć w naszym życiu teraz. Byśmy nie patrzyli tylko na to, co było kiedyś, nie żyli przeszłością, nie próbowali patrzeć w przyszłość, która jest przed nami zakryta bądź bardzo daleka, ale byśmy żyli bardzo realnie i byśmy to realnie żyli właśnie teraz i nie byli pozbawieni Jezusa Chrystusa. Każdy z nas, kto kiedykolwiek raz, choćby raz, pielgrzymował pieszo do jakiegoś świętego sanktuarium, do jakiegoś miejsca, czy to będzie Częstochowa, czy jakiekolwiek inne miejsce, to ma w pamięci taki trud pielgrzymowania, wysiłek, ofiarę, którą się ponosi. Czasami się idzie, jest gorąco, skwar, upał, pot leje się po czole i po plecach, na nogach robią się odciski od gorącego asfaltu. Innym razem pada deszcz i pomimo płaszcza deszczowego, pomimo parasola, ta woda przenika gdzieś do wewnątrz i człowiek jest cały przemoczony. Niewygoda snu, miejsca, w którym się nocuje, niewygoda czy brak odpowiedniej toalety, którą mamy na co dzień w naszych domach. To wszystko rodzi jakiś pewien trud pielgrzymowania. Ale to wszystko jest nic. Człowiek o tym zapomina, kiedy staje u celu. Kiedy jest w tym miejscu, który jest celem jego dążenia i pielgrzymowania, zapomina o tym trudzie, o słońcu, o deszczu, o toalecie, zapomina o tym niewyspaniu, zapomina o tych odciskach, o wszystkim zapomina. To nie ma znaczenia. W tym danym momencie najbardziej i jest znaczące: dotarłem do celu, raduję się, cieszę się, jestem u celu, dopełniłem tego kresu. Jestem przy Matce Bożej, czy tym miejscu, do którego pielgrzymowałem, jakie by to nie było święte miejsce. I oczywiście takim jest pielgrzymowanie naszego życia. Mamy przed sobą wyznaczone cele. Są to najpierw takie cele, można powiedzieć, krótkodystansowe, takie krótkoterminowe.
Może być to zdanie matury, studia, poszczególne sesje, czasami jakieś trudne sesje na studiach. Może być to właśnie zakończenie studiów, praca zawodowa, pewna kariera czy ścieżka kariery zawodowej, małżeństwo, narodziny dziecka. Jest wiele takich sytuacji, w których stawiamy sobie pewien cel i jak do tego celu dochodzimy, osiągamy taką radość. Udało się, jest, osiągnąłem to. I jest jeszcze ten cel o wiele dalszy przed nami zakryty, do którego zdążamy, by spotkać się z Chrystusem w wieczności. Ale to teraz, to jest też moment spotkania z Jezusem. W tym każdym naszym teraz, maturze, studiach, rodzinie, pracy zawodowej, w tym każdym teraz jest obecny Jezus Chrystus. W mocy i duchu, jak mówi święty Bernard. I ta dzisiejsza Ewangelia też nam o tym przypomina. Święty Jan Chrzciciel mówi: prostujcie ścieżki dla Pana, przygotujcie Mu drogę. Przygotujcie drogę dla Niego. Ja was chrzczę wodą, ale po mnie idzie mocniejszy. Ten, który będzie was chrzcił Duchem Świętym. Naznaczy was Duchem Świętym, czyli naznaczy was mocą. Po mnie idzie ten mocniejszy. Ja nie jestem godzien rozwiązać rzemykał jego sandałów, ale on ma moc czynienia znaków, cudów w waszym życiu. On ma moc przemiany. I to, co powiedziałem o tym naszym pielgrzymowaniu ziemskim, na pewno ono jest czasami wzniosłe i radosne, ale przecież wiemy doskonale, że w tym naszym pielgrzymowaniu codzienności nie brakuje tego, co jest nacechowane trudem, zmaganiem, tego, co jest nacechowane niekiedy chorobą, cierpieniem, niepowodzeniem, upadkami, grzechami. Niekiedy kłody same ścielą się pod nogi, a wiatr wieje w oczy, jak to się przysłowiowo mówi. I w takim pielgrzymowaniu człowiek może ustawać albo zaczynać się miotać, pytać o sens, ale po co, dokąd ja zmierzam, jaki to ma sens, co to w moim życiu oznacza. I oczywiście można by się poddać rozpaczy, ale towarzyszy nam nadzieja. Dlatego tę rekolekcję nazwałem Odzyskać nadzieję. Nam, chrześcijanom, towarzyszy nadzieja i należy tę nadzieję odróżnić od optymizmu. Kiedyś jeden z moich znajomych w takiej trudnej rozmowie mówi: a wiesz, bo ty to jesteś taki optymista, życiowy optymista. Wszystko widzisz przez różowe okulary. Zawsze wszystko jest dobre, bo przez te różowe okulary.
Więc ja mu mówię nie. Nie widzę wszystkiego przez różowe okulary. W ogóle nie patrzę przez różowe okulary. Jestem realistą. Szukam dobra. Próbuję dostrzegać dobro. Ale należy odróżnić, mówię mu, optymizm od nadziei, od boskiej cnoty nadziei. Optymizm może być bardzo tani, może być tylko chwilowy, może być pozorny. Mogę poklepać po ramieniu i powiedzieć, jakoś to będzie. Ale to jakoś to jeszcze nic nie znaczy. To jeszcze nic nie oznacza, bo ja nie widzę tego celu i nie wiem, co będzie jutro. Optymizm jest taki ludzki, krótkotrwały, ale boska cnota nadziei nie pozwala nam ustać. Boska cnota nadziei pomaga nam dostrzegać ten cel, nie tylko ten bliższy, ale pomaga nam dostrzegać ten cel dalszy. I to właśnie boska cnota nadziei pokazuje nam, czy pomaga nam odkrywać, że ten Jezus jest dzisiaj. W mocy i duchu wędruje ze mną dzisiaj. Wtedy, kiedy kłody ścielą się pod nogi, wtedy, kiedy wiatr wieje w oczy, kiedy wydawać by się mogło, że rodzi się bezradność, to ten Jezus jest właśnie dzisiaj. I ja muszę to umieć odkryć. Boska cnota nadziei. Kiedyś ktoś mi opowiadał, że pająk, który misteryjnie tka sieć, rozpina ją, wie, że ta sieć jest potrzebna dla jego przeżycia. I jeżeli przerwie się którąś z tych nici, gdzieś ta sieć rozerwie się w środku, on natychmiast wychodzi ze swojej kryjówki i łata misteryjnie tą sieć uplata tak, aby ona nadal spełniała swoją rolę. Ale kiedy przerwie się tą nić od góry, tą główną, trzymającą całą pajęczynę, to on już idzie dalej. On wie, że musi rozpocząć na nowo, że to już się nie da. Ta sieć, ta nić, która trzyma od góry, to jest właśnie ta nić, o której możemy powiedzieć nadzieja, boska nadzieja, która łączy nas, człowieka, z Bogiem i nie pozwala nam przestać wstawać, nie pozwala nam przestać iść do przodu, nie pozwala nam zostać w jednym miejscu albo poddać się rozpaczy. Jeden taki przykład podam właśnie z tego mojego życia, tego życia, które tam od sierpnia wiodę, kiedy przyszedłem całkowicie bez niczego, kiedy miałem tam organizować to życie takie i zakonne, i duszpasterskie.
Jakąś grupę ludzi tam przyciągałem na tą mszę świętą, no pojawiały się kolejne osoby, czasami ludzie z Poznania przyjechali, z Gniezna, z Pobiedzisk, gdzieś tam ze wsi jakieś kobieciny przyjechały. Przyjeżdżali ludzie i przyjeżdżają z jakimiś dziećmi małymi, bo widzą, że mi te dzieci na mszy nie przeszkadzają. No ale ja tak przyznam szczerze, niekiedy budziłem się rano i myślałem sobie, co będzie, jak zaczną przychodzić rachunki, na które ja w tym momencie nie mam pieniędzy. I co będzie dalej, kiedy w perspektywie idzie zima, jesień przejdzie szybko, a potem jest kwestia ogrzewania, prądu i tak dalej. I pamiętam, że w takiej sytuacji tak z jednej strony się modliłem, a z drugiej strony tak czekałem, szukałem też sposobu, gdzie jeszcze, co jeszcze można, gdzie można tych pieniędzy poszukać, gdzie zarobić, gdzie pojechać. I pewnego dnia, po mszy świętej, takiej niedzielnej, przychodzi człowiek w średnim wieku i mówi tak: wie ojciec, kiedyś byłem tutaj z Lednicą związany, przyjeżdżałem tutaj na te spotkania, widziałem, jak to wszystko powstawało. Jakby widziałem i wierzę i wiem, że to jest takie Boże miejsce i taki Boży cel. I to służy młodym ludziom. I wyciąga kopertę, daje mi kopertę, mówi: przez całą pandemię, kiedy tu było pozamykane, odkładałem. Regularnie sobie co miesiąc odkładałem. Nie wiem, ile tego jest, powiedział. Ja to daję ojcu na ten cel tutaj, na to miejsce, na utrzymanie. I zniknął. Po prostu dał mi, ja zdążyłem tylko powiedzieć dziękuję, nic nie zdążyłem go wypytać, skąd przyszedł, gdzie, zniknął. I ja potem patrzę do tej koperty, liczę te pieniądze, ona nie była taka bagatelna, a tam jest prawie 13 tysięcy. Wdzięczność moja była niesamowita za tego człowieka, no i wdzięczność Panu Bogu. I mówię to po to, by pokazać, że autentycznie tam, gdzie człowiek ufa Panu Bogu, tam, gdzie nie traci tej nadziei, to będzie szedł do przodu. W naszym życiu mamy kroczyć do przodu. I Bóg, który przychodzi teraz, prowadzi nas do przodu. Nie do tyłu, nie wstecz, ale prowadzi nas do przodu. I każdy kolejny cel, który sobie stawiamy, który Bóg nam wyznacza, w naszym życiu i pielgrzymowaniu ziemskim to jest cel, w którym zdążamy do przodu, nie do tyłu, nie gdzieś w bok, ale do przodu. I dlatego Jan Chrzciciel nam dzisiaj mówi: prostujcie ścieżki dla Pana, by kroczyć tymi ścieżkami do przodu i by kroczyć na spotkanie z Panem. Amen.